Dzień dobry, witamy Was w kolejnej audycji Polak Mały. Dzień dobry mówią i Agata.
Dominika?
Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My go nie zbudzimy, bo się go boimy. Jak się zbudzi, to nas zje. My go nie zbudzimy, bo się go boimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My go nie zbudzimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. My go nie zbudzimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My go nie zbudzimy, bo się go boimy. Jak się zbudzi, to nas zje. My go nie zbudzimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje.
Na pewno znacie tę popularną piosenkę o niedźwiedziu, który śpi. Jak wiemy, niedźwiedzie śpią całą zimę. No właśnie. A czy niedźwiedzie chrapią, gdy zapadają w sen zimowy?
Niedźwiedzie chrapią, zdarza się, że nawet bardzo głośno. Warto jednak pamiętać, że stan, w jakim się znajdują w czasie zimy, nie jest takim snem, w jaki my zapadamy co wieczór.
A czym w takim razie jest sen zimowy?
To stan odrętwienia organizmu, nazywany również hibernacją, w trakcie którego zwierzęta obniżają temperaturę swojego ciała, zwalniają częstość oddychania i rytm pracy serca, nie jedzą, nie piją i nie wydalają.
Stan ten pozwala im przetrwać niesprzyjające warunki zimowe, gdy nie ma na tyle pożywienia, by utrzymać stałą temperaturę ciała. Z tego samego powodu zasypiające zwierzęta zwijają się w kulki. W ten sposób minimalizują utratę ciepła. Co ciekawe, serce hibernującego niedźwiedzia bije tylko cztery do dziewięciu razy na minutę, a płuca wypełniają się powietrzem tylko dwa razy w ciągu minuty. Posłuchajcie bicia swojego serca i policzcie, ile razy na minutę uderza. Policzcie też, ile oddechów w ciągu minuty nabierzecie. W ten sposób zobaczycie, jak bardzo organizm niedźwiedzia zwalnia w czasie hibernacji.
Dominiko, a czy wiesz, na jak długo niedźwiedzie zapadają w sen zimowy i czy wybudzają się czasami ze snu?
Niedźwiedzie hibernują od kilku tygodni do siedmiu miesięcy i w tym czasie budzą się najczęściej po to, by poprawić swoje ułożenie. Pamiętajcie jednak, że nie wszystkie niedźwiedzie zapadają w sen zimowy. Na przykład niedźwiedzie malajskie, wargacze leniwe, niedźwiedzie okularowe, pandy wielkie i niedźwiedzie polarne nie mają potrzeby chowania się na zimę do jam, by oszczędzać energię. Coraz częściej zdarza się, że niektóre niedźwiedzie, na przykład brunatne, również nie hibernują lub skracają czas snu. Dzieje się tak na skutek zmian klimatycznych i jest to bardzo niekorzystne z punktu widzenia niedźwiedzi.
Nie pozostaje nam nic innego, jak niedźwiedziom, które zapadają w sen zimowy, życzyć słodkich snów. To wszystko, co przygotowałyśmy na dzisiaj. Do usłyszenia mówią i Agata.
Dominika?
W górze tyle gwiazd,
W dole tyle miast,
gwiazdy miastu dają znać, że dzieci muszą spać. Ach, śpi, kochanie, jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz. Czego pragniesz, daj mi znać, ja ci wszystko mogę dać, więc dlaczego nie chcesz spać?
Ach, śpi, bo nocą, kiedy gwiazdy się na niebie złocą, wszystkie dzieci, nawet złe, pogrążone są we śnie, a ty jeden tylko nie.
A, a, były sobie kotki dwa. A, a, szarobure, szarobure obydwa. Ach, śpi, bo właśnie księżyc ziewa i za chwilę zaśnie.
Ach, śpi,
A gdy rano przyjdzie świt, księżycowi będzie wstyd, że on zasnął, a nie ty.
A, a, były sobie kotki dwa. A, a, szarobure, szarobure obydwa. W górze tyle gwiazd,
W dole tyle miast.
Gwiazdy miastu dają znać, że dzieci muszą spać, więc śpi, kochanie.
Śpi,
Gwiazdkę z nieba, jeśli chcesz, dostaniesz.
Czego pragniesz, daj mi znać.
Ja ci wszystko mogę dać, więc dlaczego nie chcesz spać? Ach, śpi, bo właśnie księżyc ziewa i za chwilę zaśnie.
A gdy rano przyjdzie świt,
Księżycowi będzie wstyd, że on zasnął, a nie ty.
Ojej, ej.